Siemanko, witam Was dzisiaj z ogrodu botanicznego. Nowy Jork ma dwa ogrody botaniczne, jeden znajduje się na Bronxie, a drugi na Brooklynie. Ja jestem w tym na Bronxie i jest on o wiele większy i jest tu o wiele więcej do zobaczenia niż w tym na Brooklynie, który też jest w sumie bardzo fajny. E, tutaj na Bronxie często są też różne wystawy, na przykład wystawa orchidei. I właśnie przyjechałam tu dzisiaj na jedną z takich wystaw, a mianowicie na wystawę ogromnych dyń. E, jest to bardzo popularne w Stanach. E, konkursy w okresie Halloween na największą dynię. Jak już opowiadałam w poprzednich odcinkach, w Stanach lubią w ogóle wszystko, co jest największe i naj, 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 także zaraz Wam pokażę, jak wyglądają największe dynie.
Ogród botaniczny na Bronxie zajmuje obszar dwustu pięćdziesięciu akrów i znajduje się tam ponad milion żywych roślin. Dla porównania ogród botaniczny na Brooklynie zajmuje tylko pięćdziesiąt dwa akry. Bilet wstępu kosztuje dwadzieścia dwa dolary za wejście na teren ogrodu lub dwadzieścia osiem dolarów za ogród plus szklarnię imienia Enid Haupt. Mieszkańcy Nowego Jorku mają taniej, bo za wstęp na teren ogrodu zapłacą tylko piętnaście dolarów, a w środę wejście dla nich jest darmowe. Jak już wspomniałam, często są tu organizowane różnego rodzaju wystawy, a w okolicach Świąt Bożego Narodzenia można tu zobaczyć wystawę pod tytułem Holiday Train Show, gdzie modele pociągów przemierzają krajobraz składający się ze stu siedemdziesięciu pięciu najbardziej znanych miejsc w Nowym Jorku, wykonanych z części roślinnych. Tutaj możecie zobaczyć trzy największe dynie, każda z nich waży ponad tonę. Olbrzymie dynie, jak i inne olbrzymie warzywa, to bardzo konkurencyjny biznes w Stanach. Stawka jest wysoka, ponieważ za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie na największą dynię przewidziane są nagrody w wysokości kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu tysięcy dolarów. Wcale nie tak łatwo jest wyhodować takie olbrzymie warzywo. Potrzebne są specjalnie wyselekcjonowane nasiona danego gatunku, do tego dużo szczęścia, wiedzy o hodowli roślin i idealnej pogody. Najbardziej zacięci hodowcy są w stanie zapłacić nawet tysiąc sześćset dolarów za jedno nasionko dyni. Z drugiej strony wielu hodowców dzieli się nasionami ze swoich olbrzymich dyń za darmo z innymi hodowcami.
A tutaj możecie zobaczyć czarną wiewiórkę, które można spotkać w wielu nowojorskich parkach. Kolejny dzień zaczynamy na Pier siedemnaście. Jest to świetne miejsce do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, szczególnie latem. Znajduje się tu wiele restauracji, barów, a także ławek z widokiem na most brooklyński. Często organizowane są tu też koncerty lub innego rodzaju wydarzenia. My przyjechaliśmy tutaj zobaczyć łuk wykonany z pięciuset dyń i innych ozdób jesiennych. Jak widać, kolejka jak zwykle do takich atrakcji jest długa. Nam nie chciało się czekać, ale zawsze można zrobić zdjęcia po bokach łuku, do których nie ma kolejki. Wstąpiliśmy też do Pink Lady w dzielnicy Chinatown. Jest to cukiernia, w której można dostać japońskie serniczki albo tarty serowe w pięciu różnych smakach. Ja wybrałam tradycyjny sernik z jagodami, yy, czekoladowy i matcha. Można je jeść na trzy różne sposoby: w temperaturze pokojowej, na zimno lub po podgrzaniu w piekarniku i wtedy środek staje się płynny. Wszystkie były absolutnie pyszne i na pewno wrócę tu po więcej.
A tutaj możecie zobaczyć słynną ścianę kłamstw Trumpa. Początkowo znajdowała się ona w dzielnicy Bushwick i można było na niej przeczytać oświadczenia Trumpa, które okazały się nieprawdą. Są one pogrupowane kolorystycznie, na przykład kolorem żółtym oznaczone są kłamstwa na temat Rosji, kolorem niebieskim polityki zagranicznej, a kolorem zielonym pandemii. Niestety ściana została zdewastowana, ale zorganizowano zbiórkę pieniędzy, zebrano ponad cztery tysiące dolarów i ściana została odbudowana dwa razy większa w dzielnicy Soho na Manhattanie. Zawiera ona obecnie ponad dwadzieścia tysięcy oświadczeń. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.